Inicjator, czy jeden ze współinicjatorów dzisiejszego spotkania, prezydent miasta Siemianowice Śląskie, pan Rafał Piech. Zapraszamy serdecznie.
Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, to właśnie dzisiaj z miasta Wojciecha Korfantego, z Siemianowic Śląskich, płynie głos na całą Polskę. Głos oddolny, nie z góry, nie z Warszawy, z centrali, ale właśnie oddolny głos. Ten głos słyszymy, on płynie również z małych ośrodków. On płynie z wsi, małych miasteczek i średnich miast. I wierzę, że ten głos będzie dzisiaj potężną siłą. Bardzo serdecznie witam naszych ekspertów, naszych lekarzy, dziennikarzy, samorządowców, wszystkie organizacje i stowarzyszenia. To za wami stoją dziesiątki, setki, a nawet tysiące ludzi. Dziękuję, że jesteście ich tutaj reprezentujecie dzisiaj. To właśnie dzisiaj tworzy się siła, której zadaniem będzie rozpalić do działania i połączyć miliony Polaków. Zobaczcie, do niedawna wszyscy byliśmy rozbici i podzieleni na dziesiątki i setki małych grup. Dziennikarze walczyli pojedynczo, wszyscy próbowaliśmy się przebić z prawdą, ale ta prawda była zagłuszana. Nasze zasięgi były ograniczane, byliśmy rozbijani. Dlatego dzisiaj nadszedł czas, abyśmy wszyscy połączyli siły i zaczęli działać ponad podziałami. Dlaczego? Dlatego, ponieważ Polska jest jedna. Cała Polska zjednoczona! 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 Obserwując ostatnie kilkanaście miesięcy, widzimy, jak małymi krokami, ale skutecznie odbierana jest nasza wolność, odbierane są nasze prawa. Dzisiaj widzimy, jak Polacy są poróżnieni, jak są rozbici, skłóceni. Ale taki jest, moi drodzy, cel, aby połączyć nas na zaszczepionych i na niezaszczepionych. Właśnie w ten sposób chcą nas podzielić. Taki jest cel i takie jest ich działanie. A my takiemu działaniu mówimy stanowcze nie. Jesteśmy tutaj.
Brawo!
Jesteśmy tutaj dzisiaj, aby walczyć o wolność, o nasze prawa, o respektowanie naszych praw, o naszą godność. Ale jesteśmy tutaj przede wszystkim po to, aby walczyć z segregacją sanitarną. Mówimy segregacji sanitarnej, mówimy sanitaryzmowi stanowcze nie. Zobaczcie. Zobaczcie, obiecywano nam, że nie będzie przymusu szczepień. A powiedzcie mi, jaka jest różnica pomiędzy przymusem bezpośrednim a przymusem pośrednim? Jeżeli osoba, która boi się i obawia się przyjąć ten preparat, już za chwilę będzie miała problemy w pracy, nie będzie mogła wejść do urzędu, nie będzie mogła wejść do szpitala, do sklepu, do kościoła, do restauracji, do kina. Czy to nie jest przymus? Co to jest? To jest przymus pośredni. I to jest właśnie segregacja sanitarna. Jeżeli ktoś nie rozumie pojęcia segregacja sanitarna, to jest właśnie ograniczanie dostępu osobom, które obawiają się przyjąć ten preparat. Nie będą mogły uczestniczyć i wchodzić do różnych obszarów w naszym kraju. I temu mówimy stanowcze nie. Pozwólcie, że zacytuję jednego z redaktorów, z dziennikarzy, który bardzo dobitnie powiedział i określił i strzelił, myślę, w dziesiątkę. Żadna władza nie ma prawa decydować o naszym zdrowiu za nas. O tym, czy podejmujemy ryzyko zaszczepienia się bądź nie zaszczepienia się. Tym bardziej w sytuacji, gdzie ani rząd, ani producenci nie biorą żadnej odpowiedzialności za negatywne skutki przyjęcia tego preparatu. Moi drodzy, będą nam wmawiać, że jesteśmy antyszczepionkowcami. Ja, moja żona, moje dzieci mamy pełen kalendarz szczepień. My nie jesteśmy przeciwnikami szczepień, nie byliśmy i nie będziemy, ale obawiamy się przyjąć ten preparat. Nie wiemy, jakie będą konsekwencje, jakie będą skutki za miesiąc, za dwa czy za kilkanaście miesięcy. Tego nie wiemy. Jak można mówić o ruchach, które walczą o wolność, że są antyszczepionkowe? To jest jakieś nieporozumienie, ale wiemy, że taki jest cel i tak będą robić. Dlatego my takim działaniom mówimy stanowcze nie. Nie jesteśmy przeciwni. Jeżeli chcesz przyjąć ten preparat, jeżeli chcesz to zrobić, jesteś przekonany, to masz do tego prawo, masz wolny wybór. Ale jeżeli nie chcesz tego zrobić, to nikt nie ma prawa cię do tego zmuszać. Nikt. Moi drodzy, ruch Polska jest jedna, działa ponad podziałami i będzie działał ponad podziałami. Skupia ludzi zaszczepionych i ludzi niezaszczepionych, ludzi wierzących i ludzi niewierzących, ludzi o różnych poglądach. Skupia ekspertów, polityków, którzy również mają różne poglądy, ale wszyscy się szanujemy, ponieważ działamy ponad podziałami i mamy jeden cel. Tym celem jest walka o wolność, o nasze prawa, o godność i walka z segregacją sanitarną.
Moi drodzy, ja jestem osobą wierzącą, kocham Boga i się tego nie wstydzę, jestem z tego dumny, ale są również w ruchu osoby, które są niewierzące. Przyjaźnimy się, rozmawiamy, dyskutujemy, rozmawiamy i działamy ponad podziałami, bo łączy nas jeden cel. I dzisiaj musi być ten moment, kiedy zaczniemy wszyscy łączyć się w silną grupę milionów Polaków i zaczniemy działać ponad podziałami. Moi drodzy, prawda. Zobaczcie, dzisiaj, jeżeli ktoś mówi prawdę, chce się przebić z prawdą, jest prześladowany, jest dyskryminowany, zagłusza się go, odbiera się mu prawo do wykonywania zawodu, lekarzom, prawnikom. Tak dzieje się dzisiaj. Ale przypomnijmy sobie, co się działo 30, 40 i 50 lat temu. Czy nie było podobnej sytuacji, gdzie ludzie, którzy mówili o prawdzie, którzy chcieli się przebić z prawdą, byli blokowani, byli prześladowani, byli niszczeni? Czy nie widzicie tutaj podobieństwa? W jakim kierunku my idziemy? Moi drodzy, jak będziemy walczyć? Będziemy walczyć przede wszystkim siłą milionów Polaków. Dzisiaj jest czas, kiedy każdy z nas musi wstać z fotela. Kiedy tak naprawdę to jest ten moment, bo moi drodzy, za pół roku, za 6 miesięcy będzie już za późno. Nie będziemy mówili o wolnej Polsce, nie będziemy mówili o wolnym świecie, ale nas interesuje nasz kraj, nasz naród. Więc dzisiaj musimy się zmobilizować siłą milionów Polaków i powiedzieć segregacji sanitarnej nie. Będziemy walczyć prawdą, ponieważ fundamentem tego ruchu Polska jest jedna, jest prawda. Budujemy go tylko i wyłącznie na prawdzie. Będziemy walczyć argumentami, protestami, przemarszami. I nie będą to przemarsze setek czy tysięcy ludzi. To będą przemarsze setek tysięcy, a nawet milionów Polaków w całej Polsce. Będziemy walczyć opiniami, ekspertyzami naszych prawników, naszych lekarzy. Będziemy uświadamiać społeczeństwo i będziemy zadawać pytania tak, abyście sami potrafili sobie odpowiedzieć na pytanie i odnaleźć prawdę, bo prawda jest dla nas najważniejsza. Dlatego dzisiaj, moi drodzy, lekarze w całej Polsce, prawnicy, nauczyciele, dzisiaj możecie przestać się obawiać, bo nie jesteście już sami. Macie nad sobą parasol. Tym parasolem jest ruch Polska jest jedna, który będzie stawał w waszej obronie, który pojedzie tam, gdzie będzie działa się wam krzywda, gdzie będą was blokować, gdzie będą was do czegokolwiek zmuszać.
Bardzo proszę, kontaktujcie się z nami na naszych stronach www.polskajestjedna.com.pl. Tam jest nasza infolinia. Czekamy na to, abyście zgłaszali. Jeżeli macie jakieś problemy, obiecujemy wam pomoc. Dzisiaj musimy się łączyć, dzisiaj musimy się mobilizować, bo za pół roku niestety, ale będzie już za późno. Moi drodzy, 11 września premier Chorwacji powiedział, że w jego kraju nie będzie obowiązku szczepień, nie będzie żadnych przymusów. Będzie brana tylko pod uwagę dobra wola. Jeżeli ktoś chce i nie ma obaw, może przyjąć ten preparat, ale jeżeli ktoś nie chce, ma do tego prawo i nie będą ograniczane dostępy do jakichkolwiek obszarów. Jestem dumny z tego człowieka i chciałbym, aby nasze władze poszły w tą samą stronę. Dzisiaj chciałbym zaapelować do parlamentarzystów, do dwóch izb. Bardzo was proszę, nie dzielcie Polaków. Stańcie na straży wolności konstytucyjnej, praw człowieka, godności. Nie zgadzajcie się na dyskryminację, nie zgadzajcie się na segregację sanitarną. Ten sam apel chciałbym dzisiaj przekazać samorządowcom, moim koleżankom, moim kolegom, prezydentom, wójtom, burmistrzom, radnym. Moi drodzy, nie pozwólcie, aby podzielono mieszkańców. Nie pozwólcie podzielić mieszkańców na zaszczepionych, na niezaszczepionych. Nie opowiadajcie się za żadną ze stron, to nie o to chodzi, ale stańcie na straży wolności, wolności naszych praw, naszej godności. Bądźcie przeciwni dyskryminacji, bo tego mieszkańcy i Polacy od was oczekują. Moi drodzy, przejeżdżając wczoraj, dzisiaj widzę nowe banery z hasłami zaszczep się, a unikniemy czwartej fali. Ja mam gorącą prośbę do was. Przekażcie, jeżeli dzisiaj pojawi się wieczorem też to nagranie, ten film, przesyłajmy to na całą Polskę, żeby to dotarło do wszystkich Polaków. Uświadamiajmy im i proszę was, zobaczcie, co dzisiaj dzieje się w Izraelu. 70% społeczeństwa jest tam wyszczepione tym preparatem. Proszę was, poszukajcie, jeżeli nie jesteście wbiegli w internecie, niech wasze wnuki, wasze dzieci sprawdzą wam i przetłumaczą na język polski, co dzieje się dzisiaj w Izraelu. Zobaczcie, co dzisiaj dzieje się w Australii, a myślę, że wtedy otworzą się wam oczy. Nie po to nasi przodkowie przelewali krew, walczyli o wolność, o niepodległość naszego kraju, abyśmy my dzisiaj biernie przyglądali się temu, jak odbierana jest nasza wolność. Ginęli w powstaniach, ginęli w II wojnie światowej, podczas II wojny światowej. Moi drodzy, oni dzisiaj patrzą na nas i mówią, będziesz patrzył się i przyglądał biernie, jak zabierają naszą wolność, kiedy my przelewaliśmy krew? Nie możemy do tego dopuścić.
Moi drodzy, chciałbym zakończyć słowami Roty, kiedy pojawiły się takie słowa: niech zabrzmi złoty róg. Chciałbym, aby w tym mieście, w tym wyjątkowym mieście dzisiaj zabrzmiał złoty róg słowami: wstań i walcz, Polsko!
Wstań i walcz, Polsko! Walcz, Polsko! Wstań i walcz! Wstań i walcz, Polsko! Wstań i walcz, Polsko!
Moi drodzy, dziękuję wam i pamiętajcie, że dzisiaj nie jesteście sami. Mamy ogólnopolski ruch Polska jest jedna, który dzisiaj połączy milionów Polaków. Musimy w to uwierzyć i musimy wspólnie działać. Dziękuję wam bardzo.
Dziękujemy bardzo.